Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w grze GTA 4. No i tak, nie jest to pierwszy z odcinków Let's Playa z GTA 4 na moim kanale, ale prawdopodobnie jest to pierwszy odcinek z modów do GTA 4 na moim kanale. No i tak, na pierwszy ogień wziąłem bardzo interesujący mod, który wprowadza ogromne zamieszanie, a co za tym idzie, daje mnóstwo frajdy. Tak, na czym polega ten mod, zaraz się przekonacie. Dokładny opis instalacji znajdziecie w opisie tego filmu. No i wszystkie programy, linki również tam się pojawią. Zresztą coś tam na koniec, o ile nie zapomnę, wspomnę o tych programach. No tak, żeby wam zademonstrować działanie tego moda, po prostu sobie grzecznie przejdę tutaj między ludzi. Uruchamiamy mod klawiszem Delete. Jak widzicie, wyskoczyło mi Gravity Gun Mod Pad. I teraz sobie wybieramy Guns, czyli tutaj pistolecik sobie wybieramy. No i tak. Powiedzmy, że sobie namierzamy kobietkę, naciskamy E, no i nagle zaczyna nam latać. I można sobie teraz po prostu robić z ludzi kukiełki, kurwa. Wybacz, panie, ale coś strasznie mają słabe łby. Przykro mi. Naprawdę bardzo mi przykro. Ale to nie tylko jedną osobę można sobie tutaj zapożyczyć. Jak widzicie. O, właśnie, nie widzicie. No, kobieto, no dobra, zgubiłem sobie ludzi. Ktoś jeszcze do mnie strzela.
Get away from me!
No po prostu.
Christ! He's got a fucking gun!
No kurwa, no nie mogę przez coś po prostu złapać. Nie wiem, czy to przez frapsa. Jeszcze ktoś do mnie napieprza. Motherfucker gruby. Masz szczęście. Dobra, trzeba będzie po prostu policji się pozbyć. Tak, powiedzmy, że im uciekłem. Trzymajmy się tej wersji. No i tak, powracamy do naszego maltretowania ludzi. Nie wiem, czemu nie udaje mi się zebrać. No proszę, udało mi się. Można sobie robić takie właśnie oto rzeczy. Jest to, powiem wam szczerze, <laughs> dość nienormalne zachowanie. Troszkę takie świadczące o nie w pełni zrównoważonym Zrównoważonej psychice. Tak? Tak? Jakoś tak. No ale tak, zostawmy już tych biednych ludzi, Bogu ducha winnych.
You think I'm going to worry about using this?
Ale to jest fajne. No i po prostu zajmijmy się czymś grubszym, więc przyciskamy jeszcze raz Delete i teraz nam wyskakują pojazdy. Jak myślicie?
You want this, huh?
Tada! Jebut! Cudownie. Cudownie. Oczywiście można tworzyć dużo efektowniejsze tutaj pokazy. Postaram się je wam zaprezentować, o ile mi się to ładnie uda. Ale można naprawdę robić mnóstwo ciekawych rzeczy tutaj. Dzięki temu modowi. Jebut! Pięknie, pięknie to wygląda. Ty mi się bardzo podobasz. No tak, ale ja bardzo lubię znęcać się nad glinami. W jakiś dziwny sposób nie zaczynają mnie tak od razu ścigać. Po prostu nie zdałem sobie sprawy z tego, kto im to zrobił. Ups, dobra, przepraszam. No chodź tu, panowie. Kurwa, na siebie zrzucę! A już mi się tak zdarzało dzisiaj. Ups, komuś coś wypadło. Pięknie. Ach, no i oczywiście tutaj gałką od myszy można sobie regulować odległość, zasięg naszego, jakby to nazwać, uchwytu.
Going, man?
O proszę, pan policjant cierpi, cierpi. Chyba nie pomogę. A dobra, pomogę. Chodź tu. Chodź tu, szmato. No kurwa. Jakieś dziwne siły. No i dobra, no i zaczęli mnie ścigać znów. Nie dam się tym razem załatwić. No i tak, mod jest bardzo efektowny, musicie przyznać.
You should give up, my friend.
No i polecam wam go sprawdzić na własnej skórze.
Trust me, you don't want to get Sorry.
Jest to mnóstwo świetnej zabawy, oczywiście, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, lubi po prostu destrukcję, lubi wybuchy, lubi rozwałkę, a myślę, że wiele osób takich jest. Na pewno się skuszą. Zapomniałem wspomnieć, jak się ten mod nazywa. Oczywiście jest to Gravity Gun. Tak się nazywa ten mod. A programy, które musimy pobrać, żeby zainstalować ten mod, to Scripthook i ASI Loader. Oczywiście dokładnie te nazwy i linki, jak już wspominałem, w opisie tego filmu. Dobra, musimy zgubić gliny, czego bardzo pragnę. No jest, baby!
Troszkę nie ustawiłem sobie tej odległości. Object distance. I teraz możemy wyrzucać, podnosząc ich. Popatrzcie, podnosząc i teraz tę gałkę myszki odsuwam, żeby mi jak najdalej odleciał. O proszę. Można się bawić. Oczywiście można je wysoko podnosić, potem wyrzucać, ale nie zawsze to działa. Kurwa, nieraz pada mi na łeb.
Don't be an idiot.
Pięknie. Uuu! Wybacz. Albo to. Taksówka! Taksówka, kurwa, zamawiałem taksówkę, chuju. Nie słyszałeś?
Okay then.
Mogę wsiąść? Nie, wolę postać i popatrzeć. Jep, dobra. Żeby nie tracić zbytnio czasu antenowego, <laughs> zamówię sobie taksóweczkę. Tak, tylko tym razem już do niej wsiądę. Jebut. Ale tym razem widzę, że tutaj jest jakiś pasażer. Jednak nie powinno to stanowić jakiejkolwiek przeszkody. I zabiorę was w miejsce, w którym się bawiłem dzisiaj troszkę.
Where you going, man?
Mam nadzieję, że te efekty dźwiękowe tutaj nie zagłuszają zbytnio, bo...
Radio.
Nie no, może jednak zagłuszają. Zobaczmy sobie, tutaj sobie ściszymy to. Muzyka całkowicie może być wyciszona, nie jest nam do niczego potrzebna. No i tak. Okej. Gdzieś tu miałem tę moją taką lokalizację. Gdzieś tu było na tych właśnie zakrętaskach. O, chyba tutaj nawet.
You are credit to the education.
O, tam, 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 tam to było. Tak, była ta dziura. No i jak się możecie domyśleć, do tej dziury właśnie wrzucałem sobie psiarnię, no, nie owijając w bawełnę. Ale o jaki ładny kolorek, chodź tu. Jebut! Pięknie to wygląda. No musicie przyznać, że masa zabawy. Dup. Tam ktoś siedzi. Kopią dziurę. No to nic, zaczekamy sobie może na policjantów, ale żeby tutaj nie zanudzać, to coś porobimy oczywiście. Oczywiście można też ładnie wrzucić kogoś do tego. No ja wiem, co to jest, po prostu to jest jakaś zatoka, a tam dalej jest morze, więc nazwijmy to jakaś zatoka. Jakaś zatoka. Oczywiście, jak w przypadku ludzi, również tutaj można sobie podnieść dwa wozy lub i więcej. Oczywiście nie zawsze to jest łatwe, czasami nam jakoś próbują tutaj się wyślizgnąć. Ale gdy już ich uchwycimy, to... Boom! What the fuck! To było piękne. Dobra. Może ty powtórzysz ten wyczyn, co?
Tylko musi tak ładnie spaść, ale on spadnie na koła. Ale długo się nie pocieszy. Plum. <laughs> Lubię ten odgłos. O, tam mamy kogoś, wyłowiliśmy. Chodź tu, rybko, chodź tu do mnie, chodź, kurwa no. No tak mi przykro. Jebut. Dobra, ale co do was mam inne plany. Misiaczki. No chodźcie tu, szmaciory. Dobra, chuj wam w oko. Tak, dobra. O, proszę, mamy tu policjantków. Chodźcie, pieski, chodźcie, sucze. Do tatusia. Oj, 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 oj. Tak mi przykro. Nie! Nie, nie chciałem tego. A to nic. Idziemy sobie tam zobaczyć do tej dziupli. Panowie policjanci mają wielki problem. I zgadnijcie, ja im tego nie ułatwię. <laughs> Okej, wejdziemy sobie, wespniemy się tutaj po tych deskach. O, mamy i karetkę. Bardzo chciałem dorwać jakiś czołg czy coś tego typu, ale... No, gdy czołg... Nie wiem, czy tu nawet czołg jest, cholera. Wyleciało mi z głowy. Nie no, chyba jest. Czy nie ma? Nie ma! Albo jest. Wiem, że na pewno na pociągi nie działa. No szkoda. Zresztą no to już by była chyba przesada. To byłby Mordor do potęgi i rozpierdol do kwadratu. Okej, bierzemy sobie blistę. Chodź tu, pani blisto. A dobra, taksówka się jeszcze zawinęła. Wbijamy do dziupli, proszę. Następny. No gdzie mi tam? Wbijaj. Wbijaj. I potem wiecie, jak się to skończy. Ktoś się gdzieś tam przypadkiem zapali. Temu samochodowi już dużo nie potrzeba. Po prostu. Chodź, taksóweczko. I myślę, że taka seria z modów do GTA 4 jest fajnym pomysłem. Bo GTA 4 każdy zna już, myślę. No a mody się cały czas pojawiają. Oczywiście, kurwa no. Ktoś, no chodź tu, jaka szmata, dobra, trudno. Ciężko jest oderwać te od ziemi. No dobra. Nie jest tak znów ciężko. Nie trafiłem! Ale dobra, uratuję, uratuję. Ciężko jest do siebie przyciągnąć, chociaż trzeba tę gałkę od myszki znów w swoim kierunku. Oczywiście nie zawsze to tak łatwo wszystko wychodzi. No chodź tą kurwa, no co ty?
Dobra, może za chwilę się ktoś zacznie palić, bo myślę, że tutaj od przygniecenia samochody się zapalają. Hopa. Dobra, spróbujemy jeszcze raz zrobić ten efektowny wybuch. Tylko mi trzeba jakiegoś takiego w miarę... Dobra, chodź ty. Tylko kurwa, jak ja mam cię uchwycić? Nie, jednego, jednego. Jednego, a biorę trzech! Tak mi przykro. To nic. Łódki też można, z tego co mi wiadomo. Nie próbowałem, ale widziałem gdzieś tam na materiałach. Pięknie. Dobra, o proszę, o proszę. Dzieje się to, na co czekałem. Czyli sobie jeszcze na imprezę zaprosimy Blistę. What the fuck? What? Uuu, to musiało boleć. Panie. Panie. No i tak, oczywiście działa to tylko względem pistoletu. Jak widzicie, tutaj mam strzelbę, dalej mam jakiś Uzi, później mam jakiś karabin, snajperę, grenades. <laughs> No grenadesem raczej nie. Dobra, jebniemy sobie jednego grenadesa tam. 1000 dolców psów w dupę, no ale... Wow, wow, przepraszam! Tak, no... To oczywiście modu nie dotyczy. Jeb, w powietrzu. Fajerwerki! Znów mnie psiarnia goni, no nie! Nie dam się żywcem. Nie wiem, zawsze po prostu lubiałem rozwalać te samochody. Wiecie, że fizyka zniszczeń w GTA stoi na bardzo wysokim poziomie. Z tego co mi wiadomo, na dużo wyższym niż w GTA 5, a już nie mówiąc o San Andreas, gdzie <laughs> po uderzeniu z przodu wgniata nam się tylna klapa. O proszę, mamy 3 gwiazdeczki, nawet nie wiem, kiedy się pojawiły. Okej, pokażę wam jeszcze jeden system, znaczy trzeci tryb, czyli Object. Możemy sobie podnosić wtedy wszystkie obiekty, takie jak kosze, wózki. Możemy się bawić w Menela. Po prostu. Szkoda, że nie można podnosić właśnie takich naczep. No i tak, mamy tu, jak widzicie, cztery opcje. Off, ped, vehicle, object, no i off, off. Mówiłem już. Ok, weźmiemy sobie oczywiście vehicle, czy tam pojazdy, nie wiem, jak się to czyta.
No i pobawimy się jeszcze tak na koniec. Dopóki nas tutaj nie dorwą gliny. Będziemy walczyć! Będę walczył! Jesteś pewny? Ahaha. Ups! Spierdalaj. Ups, przepraszam. Tak wyszło. Ty się nie podnoś nawet, szmato. Kurwa, tornado, patrzcie. Jep. Ja pierdziu! Chyba długo nie pożyję. Aj, nie trafiłem! Nie trafiłem! Nie dam się żywcem! Gincie, kurwy, gincie! A wiesz co? Zginiemy razem! Szmato. Chwila, chwila, chwila. Jep! To jest piękne. Tak, coraz bardziej mnie nachodzi na to, żeby zrobić serię z GTA, ale jak mówiłem, na razie zajmiemy się modami, na razie tymi ciekawszymi modami, które mi się podobają, które wnoszą coś do gry, które jakoś to urozmaicają. Po prostu takie ciekawsze rzeczy, no. No i tyle, tyle, tyle. Proces instalacji jeszcze tak na szybko. No to na szybko wam mogę powiedzieć tyle, że sobie zapamiętam, bo to dokładny proces wam, jak już wspominam po raz trzeci, w opisie filmu wam tam podam. Na pamięć tego dokładnie nie znam, wiem, że pobieramy sobie dwa pliki, które później wklejamy oczywiście zgodnie z instrukcją do folderu z grą. Musicie dokładnie przeczytać instrukcję, bo gdy zrobicie coś źle, niestety, niestety, nie pobawicie się dokładnie tak. Aaaa. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Na razie. Hi! <laughs>